Dokonane defraudacje mogą iść w dziesiątki milionów dolarów i sprzyjać.
Pół godziny po tej rozmowie i niecałe 2 godziny po zwołanej przez ministrów spraw wewnętrznych oraz sprawiedliwości konferencji Grzegorz Wieczerzak został zatrzymany. Były szef PZU Życie przez całą noc był przesłuchiwany. Do tej pory nie przedstawiono mu zarzutów. Prokuratorzy mają na to czas do jutra do południa. Wszystko, co związane jest z zatrzymaniem Grzegorza Wieczerzaka, objęte jest tajemnicą.
Naprawdę to interes śledztwa jest taki, aby pewne działania były dyskrecjonalne, tak jak interes państwa jest, aby jak najwięcej opinia publiczna wiedziała, ale musimy znaleźć modus vivendi. Ja nie mogę dzisiaj nic ujawniać.
Czy do jutra prokurator zdąży zebrać wystarczające dowody, by przedstawić Grzegorzowi Wieczerzakowi zarzuty? Robi co może. Od wczoraj w nocy w mieszkaniu Wieczerzaka trwa przeszukanie. Policjanci zabierają wszystko, co wiąże się albo może wiązać się z PZU.
Nie ma żadnych konkretów, także wszystko jest protokołowane, pakowane i zabierane. No.
Wszystko pani mówi, czyli co wszystko?
Nawet notatki męża odręczne.
Rachunki?
Też.
Nieoficjalnie wiadomo, że wśród dokumentów policjanci znaleźli potwierdzenie rezerwacji biletów lotniczych do Paryża. Grzegorz Wieczerzak, który oprócz obywatelstwa polskiego ma także francuskie, miał wylecieć do Francji na początku przyszłego tygodnia. Gdyby wyjechał, prawdopodobnie nie udałoby się go sprowadzić do Polski. To tłumaczy wczorajsze nagłe zatrzymanie Grzegorza Wieczerzaka. Ale czy chodzi tylko o to, by nie opuścił Polski? Były współpracownik Grzegorza Wieczerzaka, który chce zachować anonimowość, twierdzi, że chodziło o to, by Wieczerzak milczał. Były szef PZU Życie blokował sprzedaż PZU, sprzedaż, na której zależało wielu wysoko postawionym osobom.
Na przeszkodzie tego procesu stoi prezes Wieczerzak, który przez bardzo długi czas próbował ten sposób prywatyzacji działający na szkodę Skarbu Państwa wstrzymać.
O kogo chodzi? Być może także o polityków. Ci jednak raczej nie chcą mówić o sprawie Wieczerzaka, bo albo nie mają czasu,
Dwa pytania chcemy tylko zadać. Kiedy?
albo mówią, że nigdy Wieczerzaka nie spotkali.
O, to ja się nie orientuję. Nie znałem w ogóle pana, ani słowa nie zamieniałem nigdy z panem Wieczerzaka.
Jak potoczy się sprawa afery w PZU Życie? Nie wiadomo. Wiadomo, że następny krok należy do prokuratury i do sądu. Arkadiusz Gdula, Fakty.